Witajcie. Mam wrażenie, że dawno mnie nie było i czuję, że muszę trochę wrócić do takiej formy regularnego nagrywania. E, także oto jestem. Witam Was w nowym roku dwudziestym piątym, tak dokładniej. I jednym z pierwszych filmików właśnie w tym roku będzie to, że zakończyła mi się dzierżawa Diamond River, e, czyli klaczy ujeżdżeniowej, e, którą dzierżawiłam od dwóch miesięcy. E, ale jeszcze przypominam o tym, żeby zostawić łapkę w górze, e, subskrypcję. E, no i zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ tam wstawiam, e, dodatkowe zdjęcia i ogólnie content z S S O R R P, więc polecam, aby nie przegapić. I dodatkowo można mi czasami zadawać, e, pytania, na które odpowiadam na Instagramie, więc warto obs-, jakby obserwować mojego Instagrama, żeby być na bieżąco z różnymi nowościami, o których nie zawsze mówię tutaj na YouTubie. Ale dobra, chciałabym przejść do meritum, więc, e, tak dla niewtajemniczonych powiem tak, że Diamond River dzierżawię od początku listopada. E, jednym z powodów i w zasadzie jedynym głównym takim powodem było to, że niestety Phantom, czyli mój jedyny koń ujeżdżeniowy, nad którym dłu-, długo już pracuję, no zachorował niestety na końską grypę. E, przez co było wiadomo, że będzie on wykluczony z intensywnych treningów, żeby ta choroba nie postępowała. I zdecydowałam się na dzierżawę tak naprawdę jedynego dobrego konia ujeżdżeniowego na farmie Steve'a. Niestety dzierżawa była bardzo droga. Już nie pamiętam dokładnie tej ceny, ale to było chyba z trzy i pół tysiąca szylingów na miesiąc. No drogo, ale wiedziałam, na co się pisze. E, I w zasadzie dla mnie dobra wiadomość była taka, że Diamond River miała być do, na farmie Steve'a do końca tego roku. No i mamy, słuchajcie, już styczeń i no niestety Diamond River już, e, wróciła do swojego domu. I chciałam nagrać ten film, jakby poinformować, że zakończyła się dzierżawa jej. No i dodatkowo chciałam zrobić trochę takie mini podsumowanie związane z współpracą z nią. Więc nasza wspólna praca z klaczką zaczęła się od pierwszego listopada na farmie Steve'a w pensjonacie As Stable. Zachęcam do ich Instagrama i żeby wpadać do ich Discorda, żeby dołączyć do ich pensjonatu. Trwała jeszcze jesień i to na dobre, było jeszcze wtedy, wiecie, pomarańczowo-żółto. E, no i powiem tak, no początki współpracy były dość, e, trudne, no bo ona jest taka, że w zasadzie Dopuszczała tylko jeźdźców, którzy na nią regularnie jeździli. A ja, że na niej nie jeździłam regularnie, to miałam z nią problemy. No, w skrócie dużo jej odwalało, ale no, ja wiedziałam, że ona ma taki charakter, bo właściciel mnie uprzedził. Wiecie, żebym wiedziała, jakiego konia pod dzierżawę w ogóle biorę. I dla mnie to była naprawdę fajna odskocznia, bo tak jak to pracuję z moimi końmi, to wiadomo, ja nie mam z nich jakichś większych problemów. A tutaj była naprawdę taka duża odskocznia, bo jednak koń, który był zdecydowanie chyba najtrudniejszy, z jakim miałam do czynienia, wymagającym i też dużo mnie ona nauczyła. Oczywiście nie mogło zabraknąć też wspólnych spacerów, pracy z ziemi czy lonżowania. Ja się też nią zajmowałam dodatkowo. Robiłam jej czasami spa. I odbyłyśmy też razem trening na farmie Marleya, bo ten plac na farmie Steve'a był wtedy zajęty i zrobiłyśmy sobie taki wieczorny trening w nowym miejscu. I ona się naprawdę fajnie zachowywała, była spokojna, więc umiejętności adaptacyjne miała naprawdę bardzo dobrze opanowane. Naprawdę ten czas, który z nią spędziłam przez cały listopad, był naprawdę świetny. I czułam, że po miesiącu pracy naprawdę udało nam się znaleźć taką, takie wspólne porozumienie i czułam, że ta współpraca przebiega już coraz lepiej. Potem nadszedł grudzień, pierwszy śnieg i tak dalej, więc nasze treningi trochę już się odbywały rzadziej ze względu na to, że często plac był niezdatny do jazdy. Więc w zamian tego często jeździłam na przykład z moimi przyjaciółkami w teren. I w zasadzie to, co jeszcze jestem zadowolona z tej współpracy, to to, że udało mi się na niej no, podszkolić wyciągnięty kłus. I tak jak słuchajcie, rzadko ogólnie o tym mówię, czy to pokazuję, to właśnie znów się tu powtórzę. Ja często nie tyle, że z Diamond River, ale z moimi końmi też często robię spacery. U nas spacery to jest taka prawie że codzienność. Dużo częściej pracuję też z moimi końmi z ziemi. No i też zdarza się lonżowanie, aczkolwiek lonżowanie jest najrzadziej, bo lonżowanie nie jest jakoś super dobre na stawy konia. No i w sumie Po dwóch miesiącach mogę powiedzieć, że totalnie nie żałuję wyboru tej klaczy, tego konia pod dzierżawę. W zasadzie nawet nie miałam za bardzo wyboru, bo była jedynym koniem pod dzierżawę na farmie Steve'a jako koń ujeżdżeniowy. I powiem wam, że czuję smutek teraz, że już jej nie zobaczę, już nie będę na niej jeździć. Pojechała, wróciła do swojego domu i idzie dalej w świat ze swoją karierą ujeżdżeniową, ale też taką beauty, <laughs> bo tak jak wspomniałam w jakimś tam odcinku o niej, to ona też właśnie bierze udział w różnych konkursach takich, wiecie, piękności. Um, I tak, jeżeli chodzi o moje resztę koni, to Phantom już wyzdrowiał i na początku tego roku wzięliśmy udział w zawodach ujeżdżeniowych w klasie N, z czego wstawiłam filmik. Um, Landbell, to o niej opowiem w oddzielnym odcinku, a jeżeli chodzi o moje źrebaki, to mają one już rok i za dwa lata zaczniemy już taką pracę związaną z zajeżdżaniem, ale będzie to bardzo stopniowe. No i oprócz tego czekają w tym roku super wieści, dużo nowości i naprawdę ten rok mam taki nastawiony na e, no, rozwój jeździecki. E, dlatego, że ostatnie lata miałam trochę dużo pracy z końcem studiów, z ogarnięciem źrebaków, ale już słuchajcie, powoli wszystko się stabilizuje. I jeszcze tutaj przypomnę, żeby odwiedzić sklep The Jokers Clan, gdzie wstawiamy tam właśnie produkty do S S O R R P, z których można da- za darmo korzystać, ale wiadomo, miłe, mile widziane są oznaczenia. Ja mam nadzieję, że każda osoba oglądająca ten filmik dotrwała do tego końca. Ja przypominam o łapce w górze i subskrypcji i widzimy się w kolejnych filmikach. Cześć!